Mamo, prawie umarłem.
Ko, co się stało?
Byłem na wspinaczce w górach i ogromny głaz spadł na mnie. Muszę zapłacić ratownikom tysiąc złotych, bo inaczej mnie zostawią na śmierć.
Naprawdę? To brzmi jak jakieś oszustwo.
Mamo, to nie jest oszustwo. Piszę z mojego własnego numeru.
Hmm, ale to jest nadal podejrzane.
Nie jest! Po prostu wyślij pieniądze. Mój PayPal to Fortnite Pro dwa tysiące trzynaście.
Fortnite Pro? Masz dziewiętnaście lat, a nadal używasz takich ników?
Zrobiłem go, jak miałem dwanaście lat. Przestań mnie oceniać i pomóż mi.
Nadal coś mi tu śmierdzi. Udowodnij, że to naprawdę ty. Jak masz na imię?
Antek, urodzony trzydziestego lutego dwa tysiące piątego.
Gdzie mieszkamy?
W Warszawie, a i zdradzasz tatę z panem Zbysiem.
To naprawdę ty.
Właśnie! Wyślij pieniądze, błagam.
Czekaj, to nadal wygląda na oszustwo.
Mamo, to nie jest oszustwo, umieram. Potrzebuję kasy.
A może po prostu wszystko strzeliłeś? Ostatnie pytanie. Ile to dwa plus dwa?
No cztery? To chyba oczywiste.
Błąd! Mój syn zawsze mówił, że to pięć.
Mamo, skończyłem szkołę średnią, ogarniam matmę.
Masz jakieś rodzeństwo?
Tak, mam brata Olka. Jest mądrzejszy, lepiej gra w gry i lubisz go bardziej ode mnie.
To akurat prawda.
On ma lepsze oceny i nawet ma dziewczynę.
Mój mały Olek ma dziewczynę?
Mamo, nie mów do mnie mały. Mam już dziesięć lat.
Olek, to ty? Już prawie wysłałam ci tysiąc złotych.
Mamo, proszę, chcę kupić fałdolce.
Tysiąc złotych na fajdolce?
Tak, jest nowy skin, którego chcę.
Wiedziałam, że adopcja ciebie to był błąd.